Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj, kochani, mamy piątek, weekendu początek. U nas, moi drodzy, zaczynają się akurat ferie, tak więc no, fajny czas się zaczyna. Zobaczymy, jaka będzie pogoda, czy będzie śnieg, czy go nie będzie, nie wiem, ale dzisiaj powiem Wam, że u nas jest dość mroźno. Tak więc widzicie, zima jeszcze jednak jest, troszkę śniega jeszcze na polu, ale więcej powiem Wam już stopniało, no ale jednak jeszcze go troszkę jest. Ja właśnie niedawno zrobiłam makijaż, jestem jeszcze w szlafroku. Idę zrobić sobie śniadanie, bo ja jem troszkę właśnie później, chociaż w czas rano wstaję piąta trzydzieści, to śniadanie jem i tak później. Także więc, moi drodzy, ja idę, robię śniadanie, właśnie niedawno zrobiłam makijaż, idę się przebrać i tak jak mówię, robię śniadanie. A Was, moi drodzy, zapraszam na kolejnego vloga. No, to idziemy robić y, śniadanko. No i ściągamy y, szlafrok, przebieramy się, bo jest mi już jednak gorąco w tym grubym szlafroku. Także więc idę y, przebrać się i robimy to śniadanie. A ja, moi drodzy, już jestem właśnie przebrana po śniadaniu. No i co? Y, lecę teraz, y, wsiadam w auto, jadę na C P N, tankuję, no i jadę właśnie y, po chleb. I muszę jeszcze kupić parę rzeczy y, potrzebnych mi, żeby ugotować dzisiaj na obiad y, rosół. Także więc lecę. I tak, moi drodzy, y, zatankowane właśnie y, tyle, co podjechałam teraz y, pod galerię. Y, idę właśnie Kamili odebrać y, paczkę z House'a, także więc widzicie, y, potem jeszcze muszę jechać po ten chleb. Tak więc najpierw idę do galerii po y, paczkę z House'a.
Would you stay till the morning light, or would you follow me, or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy, or would you stay with me now till the morning light? Before you turn away, I just want you to know that I didn't throw your stuff away. Before you make up your mind that I'm nowhere to find, I'm standing right here. I know that I told you we're over. I
I tak, moi drodzy, ja już właśnie wyszłam z tej galerii. Paczuszka jest właśnie z House'a odebrana. Byłam jeszcze w Pepco. Kupiłam tylko jedną rzecz, więc teraz jadę mój chleb odebrać, który mam właśnie Odłożony, zostawiony, tak jak zawsze mi pani zostawia. Także więc jadę teraz po chleb. I tak, moi drodzy, zakupy zrobione, już wszystko, tylko lecę jeszcze do apteki. No i co? Jadę do domu, ale powiem wam, jak strasznie wieje. Muszę chyba kaptur zaraz właśnie założyć, ale w sumie już mam aptekę pod samym nosem, więc nie będę zakładać. Ale trzeba maskę wyciągnąć, powiem wam, już do apteki nie wchodzę bez maski, także już ją wyciągam. Odzywam się, kochani, do was później. Hejeczka, moi drodzy, jestem właśnie w domu. Nastawiłam już rosół, właśnie się gotuje, kupiłam wszystko do rosołu, także więc powiem Wam, że dzisiaj mamy taką ochotę na rosół, nawet Damian mówił, mama, ugotuj rosół, tak więc pojechałam chleb odebrać, byłam w Intermarché, no i kupiłam wszystko, co potrzebne do rosołu, także więc rosół się nam gotuje. A tu, moi drodzy, przyszłam z takim malutkim holem zakupowym. Pokażę Wam, co Kamila sobie zamówiła w House'ie, bo byłam jej odebrać właśnie paczuszkę. I zobaczcie, Kamila sobie zamówiła taką y, piękną, y, no nie bluzę, bo miałam powiedzieć bluzę, taki piękny t-shirt. Zobaczcie, z takim pięknym nadrukiem takiego motyla. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Rzeczywiście to takie jakby żywe takie kolory. Przepięknie to właśnie wygląda. I to jest taki t-shirt, zobaczcie, cieniowany. Tył macie oczywiście jest taki. No i przód yy, tak wygląda, z takim motylem. Yy, to jest rozmiar, powiem Wam, S. I cena, on był teraz, jest na promocji za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a Kamila miała jeszcze z kodem, czyli Kamila za niego zapłaciła yy, szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No, ale jak ktoś nie ma kodu, no to w cenie dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Kamila to zamówiła na stronie House'a, tak więc yy, taka piękna yy, koszulka, zobaczcie, naprawdę przepiękna, z motylem, z takimi tutaj kwiatami. Bardzo ładnie to wygląda. Powiem Wam, że kolorystyka jest po prostu no świetna. Rękawki oczywiście macie takie, one są dłuższe, ale fajnie to wygląda. Także taka koszulka, t-shirt z House'a. Właśnie po to byłam w House'ie. I kochani, wstąpiłam, jak widzieliście, do Pepco. Kurczę, jakieś włosy mi tu wyłażą. Wstąpiłam do Pepco. W Pepco kupiłam, moi drodzy, jedną rzecz, którą chciałam ostatnio kupić, bo właśnie y, widziałam, że to w sklepach ma być Pepco, ale niestety w naszym Pepco nie było. Dzisiaj miałam trochę sprawy do załatwienia troszkę dalej, więc byłam w tamtym Pepco, przychodzę, mówię, no jest. A jak jest, to mówię, biorę, bo tego właśnie szukałam. A mianowicie, moi drodzy, taka piękna kula. Jak widzieliście, ja taką kulę z taką, yy, taką trawką, z takim kwiatkiem mam w kuchni dwie, tylko że ja mam takie mniejsze, małe, a ta jest taka dość duża, spora, taka większa jest ta yy, tutaj donica z tym kwiatem, taka wie, o wiele większa niż tamte. I mówię, kurczę, biorę, bo właśnie coś takiego potrzebowałam, ja to sobie chciałam dać yy, w łazience na parapet.
Także tam y, myślałam właśnie o tej kuli, żeby tam dać, żeby było coś zielonego w tej łazience, żeby tak, y, wiecie, przytulnie i tak fajnie, soczyście, żeby coś zielonego stało na parapecie. Także więc y, kupiłam, udało mi się kupić właśnie y, w Pepco y, tą kulę właśnie, tą donicę właśnie z tą y, taką trawką. No nie wiem, to nie jest trawka, to jest taka jakaś roślinka sztuczna, zobaczcie, coś takiego. Tak to wygląda, jakby trochę bukszpan, ale w sumie to chyba nie bukszpan. No, taka trawka i już Wam mówię cenę jej. Cena to jest dwadzieścia złotych za tą doniczkę właśnie z tym kwiatkiem. Także powiem Wam, że naprawdę bardzo fajny, ładny kolor, taki mega zielony. I jak postawię to w łazience na parapecie, to naprawdę będzie ładnie wyglądało. Także moi drodzy, po to właśnie byłam w Pepco. Przechodziłam obok i widziałam, że jest na półce stoją. Jeszcze były tam trzy. I powiem Wam, mówię, biorę, bo tego ostatnio szukałam, a u nas właśnie tego nie ma. Powiem Wam, że tylko tyle było właśnie z Pepco, żem kupiłam tylko tą jedną rzecz, ale mają już asortyment bieliznę, piżamki, już mają takie typowo walentynkowe, różne rzeczy takie walentynkowe jak kieliszki, kubeczki, yy, serwetki, to tam yy, widzieliście yy, na filmie. Także moi drodzy, yy, na tyle by było właśnie z Pepco ta jedna rzecz, ale byłam jeszcze w Dealzie, a w Dealzie mianowicie po co byłam? W Dealzie byłam, kochani, po yy, kawę, tą czekoladę raczej na gorąco. I kupiłam dzisiaj, moi drodzy, czekoladę yy, Hot Chocolate Drink Milk. I kupiłam dzisiaj taką. Dzisiaj już nie wzięłam słonego karmelu, tylko dzisiaj po prostu wzięłam taką milk czekoladową na wypróbowanie, która będzie lepsza. Czy tamta, czy ta. Na pewno dam Wam znać, która jest lepsza, czy po prostu obydwie są takie same, czyli dobre. Zobaczymy. Także ja, moi drodzy, zaraz idę właśnie sobie zrobić, bo powiem Wam, że od rana nie piłam cappuccina. Nawet nie wiem, chyba nie mam, chyba mi się nawet skończyło, tylko pewnie łyżeczka będzie, ale to jest mało. Tak więc ja zaraz idę sobie to zrobię, no i pewnie Wam powiem, czy dobre jest, czy nie. Tamto miałam o smaku słonego karmelu, to jest Hot Chocolate Drink Milk. No, także ta jest inna. Taka, także ja ją za chwilę wypróbuję i Wam powiem, czy jest y, dobra. No i jeszcze jedną rzecz, jaką wzięłam, y, której y, nie kupowałam w tym Dealzie, bo zawsze, jak wiecie, kupuję te rogaliki albo te takie ciasteczka, które też dzisiaj wzięłam, ale już Wam tutaj nie pokazuję, bo ja je zawsze kupuję, jak jestem w Dealzie. A dzisiaj kupiłam taką, nie wiem, nowość, może ktoś z Was już kupywał, to możecie pisać pod filmem, czy to dobre, czy nie, czy kupywaliście. Y, To są takie, zobaczcie, ciasteczka. One tak właśnie wyglądają, takie oponki w czekoladzie. Także dzisiaj skusiłam się na coś takiego, mówię, akurat do tego zrobię sobie właśnie czekoladę. Może Kamila też będzie chciała i zjemy sobie po takim ciasteczku. Także moi drodzy, to by było z Dealza. No, także więc moi kochani, zakupów by było już na tyle. Ja teraz idę właśnie sobie zrobię tą y, czekoladę. Gotuje mi się rosół. No i co? Co będziemy robić? Nie wiem, idę się jeszcze później y, przebrać. Wczoraj powiem Wam, że wysprzątałam, y, właśnie zmieniłam sobie zogówki tutaj y, w sypialni, schowałam już świąteczne, to znaczy schowałam, ściągłam poszewki już świąteczne i wszystkie włożyłam y, do prania. Jeszcze mi dzisiaj tam zostały z salonu, też pościągałam, bo wiecie, to i tak już jakiś czas, więc trzeba to wyprać, więc już sobie tak te właśnie pochowałam, właśnie pościągałam te poszewki, no i wczoraj część wyprałam, dzisiaj mi zostały jeszcze, tak jak mówię, z salonu do prania. No i tak, moi drodzy, lecimy z tym wszystkim, powoli wszystko już y, będziemy chować, no bo wiecie, już czas ucieka, wnet będzie luty, więc no tak to jest. Dobra, moi drodzy, idę, bo mi zaschło coś w gardle, strasznie mi się pić chce, a mam ochotę y, na to sprawdzić, y, jakie to właśnie jest, czy będzie mi też smakować, czy nie, bo tam to było naprawdę, powiem Wam, rewelacja, y, świetna. Także ja idę i robię czekoladę na gorąco.
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now, there's something in the air, and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover, agents of the other. Beyond gravel, beyond all. Hand in hand, building castles out of sand, reaching for the grand.
I powiem Wam, że te ciasteczka naprawdę są bardzo dobre. Zobaczcie, tak one wyglądają. Małe takie oponki w czekoladzie, ale powiem Wam, że naprawdę mega, mega dobre. Zobaczcie, taka jest ich nazwa i te ciastka dostaniecie w Dealzie. Naprawdę powiem Wam, że no, przepyszne.
A do tego, moi drodzy, ta czekolada na gorąco, powiem, powiem Wam, że jest naprawdę wyśmienita. Tak mi smakuje, że tak samo jest dobra jak i tamta. Jak ktoś nie lubi słonego karmelu, czy po prostu takiej czekolady z dodatkiem, no to powiem, że ta jest świetna. Ale mi smakują obydwie, tamta o smaku słonego karmelu też. No i ta taka normalna, zwykła czekolada też jest, powiem Wam, naprawdę bardzo dobrze, do, bardzo dobra. Także powiem Wam, że ja i tak teraz będę już właśnie kupywać tą czekoladę właśnie na gorąco w tym Dealzie. Powiem Wam, że dawniej też kupowałam w Intermarché czekoladę na gorąco, ale ta, a tamta to naprawdę jest różnica. Czyli ta jest o wiele lepsza, więc będę teraz kupywać właśnie tą i tą słony karmel tak samo. Także teraz jak pojadę, to sobie kupię dwa opakowania. Jedną inną, drugą inną. Naprawdę powiem Wam, wyśmienita. Naprawdę pyszna. No i zaraz będziemy jeść właśnie rosół. Właśnie nastawiam teraz wodę na makaron. A w ogóle zobaczcie, jakie piękne dzisiaj jabłka kupiłam. Właśnie kupiłam je w Intermarché. Zobaczcie, jakie piękne, czerwone. Powiem Wam tak, pięknie pachną. Naprawdę piękne jabłuszka, takie czerwone. U nas jabłka schodzą, także więc jabłka zawsze, jakieś owoce y, muszą być. Także więc, moi drodzy, czekamy, jak się ten rosół gotuje. Ja teraz właśnie będę y, nastawiać y, makaron. Już mi się tam zaczyna właśnie y, woda gotować na makaronie. Zawsze robię y, do rosołu ten, y, tą krajankę, te nitki właśnie cienkie z czańca, bo najlepiej właśnie lubimy ten makaron. Także więc zaraz idę, wsypuję do gara. I tak nam się właśnie rosołek gotuje. Zobaczcie, przepięknie pachnie. Teraz właśnie będę tutaj wrzucać makaron. No i później powiem Wam, po obiedzie muszę umyć płytę, bo niestety jest już zaciapana. A tutaj są moje goździki. Zobaczcie, tak wyglądają. Rozwijają się. Powiem Wam, że długo będą w wazonie, bo dlatego, że są w pączkach takich właśnie były. No ale już zaczynają się powoli właśnie rozwijać, więc takie ładne, piękne, żółte one będą. I zrobiło się, moi drodzy, ciemno. Właśnie pozasuwałam tutaj w sypialni rolety. No i przyszłam, kochani, się z Wami pożegnać. Kończę już tego vloga. Idę jeszcze poodkurzam. Właśnie czekam na męża, jak przyjedzie z pracy, bo już jest dość późno. Także więc, kochani, życzę Wam miłego weekendu. I co? Widzimy się w kolejnym vlogu. Serdecznie pozdrawiam. Jak Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!